To księża też szukają klakierów. Bo klakierzy to partia potrzebowała, pierwszy sekretarz, a ksiądz też.
To modlitwę dwucentę.
Kochani, naprawdę zabierzcie dzieci. Będę prosił o to.
Nie zabierzcie, tylko proszę się z kulturą odzywać, księże. Proszę pana. Nie, nie, możesz tu być przy księdzu.
Proszę bardzo, czym jeszcze by... A może słowami by ksiądz do tych dzieci powiedział?
Tak, ale to jest zakon.
Proszę zobaczyć.
To jest zakon,
Proszę zobaczyć.
To proszę się zachowywać jak zakonnik.
Zakonnikiem.
Nie, już nie jest.
Nie jest.
To proszę się zachowywać jak zakonnik.
Pan wójt nie zwalnia. To nie jest...
Niech pani tutaj z dziećmi nie przychodzi. To sama pani widzi, że ten ksiądz robi to awantury, nie?
Ale proszę
To jest nasz dom, nie tego księdza.
To jest ksiądz, to jest dom Boży.
To jest dom Boży dla zakonników, nie dla pana.
Tak. Dla kultu Bożego.
Nie dla pana.
Dla katolików, a nie dla protestantów.
Dla katolików, a nie protestantów.
Dla katolików.
No, dla pana też nie.
Dla katolików.
Ksiądz jako protestant, proszę szukać innego.
No i co i by było, jakby już by kamerki nie było księży, już by ksiądz mówkę zmienił, tak?
Dlaczego?
Bo tak ksiądz robi, że jak ksiądz może, to ksiądz atakuje.
No, bo już ksiądz to zrobił, nie raz. Tak.
Po prostu jest ksiądz zbirem.
Proszę pana, pan jest bezczelny, bo pan jest w moim domu.
Słucham. Nie, ja jestem w domu Bożym.
To nie jest pana ksiądz.
To nie jest
A czemu on się nie odzywa, jak ja pukam do niego? I ze świadkami idę, że nie grozi mu ode mnie nic, że po to się, nie pamiętam teraz, czy nosiło rękawiczki, czy nie nosiło rękawiczki, żeby pokazać, że nic nie ma, mam gołe ręce wobec ciebie. W tym tekście, który kierował do wiernych, wtedy was mało było, jak tu odczytywałem, mówił, że ze strony wiernych zawsze powinno być patrzeć na kapłana i kapłana bronić aż do przelewu krwi. Chociaż proszę pamiętać, że do przelewu krwi mamy obowiązek bronić Pana Boga, mszę świętą jak najbardziej. Kapłana, jeśli staje po stronie Boga, jak najbardziej. I Kościoła Świętego. No to powinien za to pan Zbigniew dostać solidnie, tak jak ten przykład, który dawałem z Sudanu. Co kobiety potrafiły zrobić z żołnierzem, który spotwarzał kobiety i zgwałcił jedną. Niech mu ziemia lekką będzie. Nikt go nie żałował. Nikt go nie żałował. Widocznie sobie zasłużył.
Najpierw, nie mając zamiaru ujaśniać, wyjaśniać, usprawiedliwiać, co kapłan miał na myśli, tym bardziej jeśli chodzi to o kapłana drugiego, jako wyższego, tylko stawiam sobie jako wyższego przed sobą, i mówił na sposób, w którym jeżeli ktoś chce słuchać i umie słuchać, wie, że ksiądz mówi rzeczy najważniejsze i rzeczy zgodne z prawdą. Słyszeliśmy w czasie słówka księdza sacerdote, księdza Jacka, mówię wprost, dwa razy powiedziane, bodaj dwa razy, jeśli nie częściej, z konkretną też gestykulacją, jak by się wskazywało na ciele, które prowadzą na postronku na rzeź. Że czuje, ksiądz Jacek mówił wśród was diabła, że trzyma was na uwięzi i wskazywał ten gest. Widziała pani, słyszała, zrozumiała, czy nie dotarło? Też. I ksiądz nie wskazał na konkretną osobę i osoby. No nikt z nas nie miał, ja przynajmniej nie spotkałem wcześniej, żeby ktoś z nas miał ochotę, odwagę. Księże, o kim, do kogo ksiądz mówił, niech ksiądz wskaże. Jest trudność. Ksiądz nie wskazał na nikogo z nas. Nie popatrzył też. Ale jednocześnie to były słowa mówione do nas, więc o nas. I były do nas, do kogoś z nas, o kimś z nas. No, kogoś diabeł prowadzi na uwięzi, to to nie są rzeczy błahe. Trzeba mi wziąć, że dotyczą mnie. Mnie, księdza Michała.